Dlatego, że jest później i się nie zorientowali. Albo jeszcze kartkówkę kończą. Albo coś w tym stylu.
Maja, ale widzisz, pytałaś.
O której dziś kończy?
A do której miała być ta kartkówka? W końcu.
Wie pani co?
No?
Okazało się, już nie miała robić, ale okazało się, pani napisała później, że przekłada kartkówkę na godzinę
Aha. A, no to wiem, no to no wiem, że od 8:30 do tam do 9
Tak.
8:40.
coś, tak? No i co, pisaliście czy nie pisaliście?
Tak, pisaliśmy,
Ja też.
Dobra.
tylko że już po prostu nie chciałam mieszać. I...
Mhm. Słuchajcie, jeśli pani robi historię normalnie o tej porze, o której... Bo prosiła mnie tak, żebyśmy za tydzień przełożyli, bo będziecie sprawdzian pisali z historii, z tego co zrozumiałam. Do 9, no, do 9 chyba 35, bo tak macie lekcję od 8:50 do 9:35. Więc będziemy musieli przełożyć, tylko ja jeszcze nie mam pomysłu na kiedy, bo ja później mam lekcję z siódmymi klasami.
Proszę pani,
Więc albo zrobimy jakąś krótszą, albo pomyślimy jeszcze, tak?
Mhm.
a czy jutro idziemy, już nie idziemy do szkoły? Znaczy no, nie będziemy mieli.
Tak. Tak, jutro już jest wolne, no.
I w piątek też?
Tak.
Aha.
Dobra, napisaliście?
A w sobotę?
Czyli jutro nie ma.
No. Jutro już nie ma zajęć. Nie ma już matmy, nie ma żadnych innych.
Mhm. Dobrze. Dziękuję.
Nic nie musicie na dzienniku sprawdzać, można sobie pospać.
Mhm.
Dobra, no to super. Lecimy. Mam nadzieję, że zdążyliście przepisać. Jak ktoś jeszcze nie zdążył, to niech mi powie.
Może pani jeszcze na chwilkę?
Tak, tak, już właśnie o. Tu sobie odsuwam, żeby znaleźć podręcznik.
Czyli Maja, jutro będziesz mogła sobie pospać.
Raz.
Mhm.
Odeśpi dzisiejsze wstawanie na historię. Dobra. Na której my tam mieliśmy stronie? Na 105. Strona 105 podręcznik.
Dobra, mam ten termometr.
To jednak nie 105, ja coś źle wpisałam. 108.
Mhm.
108. No i zobaczcie, tu mamy takie zadanie na dobry początek.
Które zadanie?
Na dobry początek. Tutaj na samym początku jest takie zadanie z termometrami.
Mhm.
Zadanie pierwsze.
To nie jest zadanie pierwsze. Zobaczcie, to jest na tej stronie o tu. Widzicie?
To jest takie
Taki, zaraz jest temat napisany i na dobry początek są takie termometry.
na przećwiczenie?
A.
I zaraz tu sobie zrobimy, słuchajcie, a teraz zanim to zaczniemy, to mi powiedzcie, gdzie tak na co dzień spotykamy liczby ujemne? No, tak jak widzicie, tu na termometrze to jest pierwszy przykład, nie? Mamy minusowe temperatury. Czy ktoś ma pomysł jeszcze, gdzie jeszcze spotykamy ujemne liczby?
W telefonie w pogodzie.
Gdzie?
W telefonie w pogodzie.
Jak w telefonie?
No bo mamy w telefonie, na przykład ja mam takie coś
Pogodę.
No i w pogodzie?
i
No to też temperatura, nie? Czyli do temperatury, tak? O to ci chodzi, Agnieszka?
pewnie tak.
Tak.
O.
W matematyce ujemne.
Godzina?
W matematyce
W
A godziny są
są...
godzinie?
ujemne? A godziny są ujemne?
Proszę pani, w matematyce są ujemne na przykład jakieś tam działania.
No dobra, to tak w matematyce, a tak jeszcze życiowo.
Na polu.
Gdzie, Agnieszka?
Na polu.
A na polu. A na polu co masz ujemne? Nie, słuchajcie, wiecie, o co mi chodzi? Jeszcze na przykład jak idziecie do sklepiku, nie?
Mhm.
I nie macie tyle pieniędzy, ile trzeba, no to jesteście dłużni, tak?
Mhm.
Czyli jesteście na minusie, jak chcecie coś powiedzmy wziąć na zeszyt, tak?
Mhm.
Że pani wam, no dobra, to przynieś jutro. No to jakbym chciała zapisać na przykład to sobie, no to mogę pani na przykład może zapisać, że taka i taka, nie wiem, tam Kasia i Basia wisi 5 zł, czyli piszę sobie minus 5 zł. Tak?
Mhm.
Czyli w długach. Jak mamy jakieś długi u kogoś, to jesteśmy na minusie, nie? Na przykład, nie wiem, ja wiszę Wiktorii 10 zł, no to Wiktoria może mi powiedzieć, że ja mam u niej dług minus 10 zł, nie?
Mhm.
Okej. No dobra, no to powiedzieliśmy. Jak wam się coś przypomni, to możecie mi jeszcze potem powiedzieć. Ja to tak też mi się wydaje, że przy temperaturze i przy długach to są najczęściej, gdzie spotykamy liczby ujemne. Ale też słuchajcie, o na przykład jak podają jakieś akcje takie na przykład na giełdzie, nie? Że ileś tam na minusie jest, albo o ileś tam spadło, to też często podaje się przy pomocy liczb ujemnych. No dobra. No to przyjrzyjmy się tym termometrom i spróbujemy odczytać z nich temperaturę. Kogo my tam mamy? Mamy Wiktorię, tak? Wiktoria mi powie, co jest na tym pierwszym.
Na tym...
Wiktorię?
Wiktorię mamy?
Ja.
No.
Jest Wiktoria, odzywa się.
Ale ja.
Laura nic nie słyszy. Laura, ale cały czas nic nie słyszysz?
To niech może sobie
Włączy i odłączy słuchawki.
Teraz powiedz, bo ja też raz nie słyszałam.
Ja odłączyłam może słuchawki, to wtedy może.
Kiedy kończymy lekcję, Agnieszka, pytasz? Pewnie jakoś za 5 dziesiąta, bo ja mam o 10 7B. No dobra, słyszysz. A, nadal, czyli nadal nie słyszę. No dobra, to ja rozłączę streama i połączę jeszcze raz. A teraz, Laura? Czy słychać mnie teraz? O, dobra, słyszę. Super. No to dobra, to nie będę może tak wskazywać. Niech mi powie ktoś chętny, tylko nie przekrzykujcie się. Tym pierwszym, jaką mamy temperaturę?
0 stopni Celsjusza.
Dobra. Na drugim?
W drugim mamy
7 stopni.
Mhm.
7 stopni.
Dobrze, 7. Na tym trzecim?
10
10.
10 na minusie.
minus 10.
Minus 10 stopni Celsjusza. Na tym?
Minus 22 stopni Celsjusza.
Nie.
Nie. Minus 18.
Zobacz, Agnieszka, że 20 jeszcze jest nieprzekroczone.
Minus 18.
Dobrze, minus 18, tak, świetnie. Bo zobaczcie, że tak, jak w tą stronę rośnie nam, tak się nam zmieniają, będzie 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej, to teraz w dół idzie w ten sam sposób, tylko tak jakby w przeciwną stronę, tak? Czyli jest minus 1, minus 2, minus 3 i tak dalej, i tak dalej, minus 10, dopiero jest minus 11, minus 12, minus 13, 14, minus 15, minus 16, minus 17 i jest minus 18, minus 20 jest jeszcze nieprzekroczone. Dobra, na tym piątym.
2 stopnie.
No i na ostatnim.
5 stopni.
Minus 5.
Dobrze, minus 5. Mhm. Tak, widzicie, że te kreski takie większe są co 5 stopni. A Jezu, przepraszam.
Tak.
<clears throat> Co 5 stopni postawione, tak żeby łatwiej nam było odczytywać. Bo jakby było tylko 10 takich drobnych kresek zrobione, no to by było ciężej tak zauważyć, które to jest. A tak sobie, <clears throat> co 5 stopni. No dobra, to słuchajcie, a teraz powiedzcie mi, jak sobie popatrzymy na przykład tak, na te dwa pierwsze, która temperatura jest wyższa?
W drugim.
Dobra. A jak teraz popatrzymy na te dwa, czyli na drugi i trzeci, to gdzie jest temperatura wyższa?
Też w drugim.
Mhm.
Też drugim.
Czyli jak było tak, było 7 stopni i było minus 10, no to wyższa była 7 stopni. No dobra.
Tak.
A teraz popatrzcie na te dwa, czyli na trzeci i czwarty.
Na trzeci i czwarty.
Na trzeci i czwarty. Gdzie jest wyższa temperatura?
Gdzie jest wyższa? No to w trzecim.
No na trzecim. Jak mamy rysunek, to widzimy łatwo. Ale zobaczcie tak. Tu było minus 10, a tu było minus 18. Tak? Więc teraz, jak mamy z minusem, ja tu napiszę może to. Jak mamy z minusem liczby, nie tu nie chcę. Czyli mamy tak, minus, co my tam mieliśmy? Minus 10 i minus 18, tak? Minus 10 stopni Celsjusza i było minus 18 stopni Celsjusza. To jaki znak powinnam napisać? Co jest większe?
No 18 stopni Celsjusza.
No właśnie nie. Popatrz na termometr jeszcze raz. Gdzie była wyższa temperatura?
A w 10.
Tu. Mhm. Czyli to jest większe. Tak? Jak mieliśmy zwykłe liczby, czyli tam było na przykład tak, było 0 stopni i było potem 10 stopni. Tak, 10 było?
A może Michasia nie masz tego?
7. Co tam, Michał się nie słyszy?
Michasia coś
Czy co?
tak, że nie słyszy i może jej się
Nie, słyszę, tylko że mi się cały czas kręci kółko i nie widzę.
A, że stream się... Zatem poczekaj. Coś dzisiaj nam szwankuje ten...
Tak.
Proszę panią, jestem.
Dobra, Szymon, niewiele zrobiliśmy, także wiele nie straciłeś. No to wiemy, widzimy tu łatwo, co jest większe. Także 7 stopni to wyższa temperatura, no?
A proszę panią, jaki jest temat?
Szymek jest wyświetlony na tym, masz przed sobą. Zrób sobie screena, bo ja zaraz będę zmieniała.
Pani
Potem jak mieliśmy
Przerywa strasznie.
temperaturę 7 stopni i minus 10, to też wiedzieliśmy łatwo, co będzie, nie? Bo wiadomo, że ta temperatura nieujemna jest większa. I 10, minus 10. No ale jak już dostaliśmy, czyli to było większe, to sobie, słuchajcie, zapiszcie w zeszycie, dobra? To przekleję sobie.
To co pani pisze?
No.
Potem porównywaliśmy sobie trzeci i czwarty, no i mieliśmy już temperaturę minus 10 i minus 18. Trzeba to sobie wyobrazić tak właśnie. Kiedy mi będzie cieplej? Jak będzie minus 10 na dworze, czy jak będzie minus 18?
Minus 10.
Minus 10.
No jak będzie minus 10, to będzie lekko cieplej, nie? Chociaż pewnie różnica będzie bardzo niezauważalna. No ale. Czyli jak porównujemy liczby ujemne, to większa jest ta, która ma mniejszą liczbę, tak? Ja wiem, jak to brzmi, ale taka jest ta, tak? Ta, która ma mniejszą tą liczbę bez minusa. No dobrze. Okej.
Wróci pani jeszcze na chwilkę na tamto.
Jasne.
Już.
Dobra. I teraz chciałabym, żebyśmy jeszcze filmik sobie obejrzeli.
Pani wróci jeszcze na te.
No, na chwilę mogę wrócić, jasne. To może tak, ja zrobię screena, wyślę wam na czacie tekstowym i puszczę filmik, żebyśmy oglądali.
A proszę panią, to... A proszę panią, to na tej lekcji było robione już wszystkie zadania.
No? Jeszcze nic nie zrobiliśmy, Szymek.
Aha.
Przecież ciebie nie było ile? Z 15 minut max. Zaczęliśmy sobie mówić o...
A no tak, bo na 20.
Mówiliśmy o tym, gdzie spotykamy liczby ujemne, wiesz? Przez ten czas, co ci nie było. Dobra, obejrzymy teraz filmik.
Przyjrzyjcie się ilustracji.
Słuchajcie, słychać czy nie?
Tak. Znaczy,
Czy słychać u was o to?
Nie.
pani puści pani, bo
Nie.
No, puszczam.
jest.
Znajdujący się na niej termometr wskazuje
Słychać czy nie?
Nie.
Dobra, dobra, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. W takim razie ja muszę jakoś inaczej dźwięk udostępnić. No.
20. Przyjrzyjcie się ilustracji.
A teraz?
Znajdujący się na niej termometr wskazuje 21 stopni Celsjusza, czyli temperaturę większą od 0 stopni Celsjusza.
Dobra.
Liczby większe od zera to liczby dodatnie. Na tej ilustracji termometr wskazuje minus 5 stopni Celsjusza. Liczby mniejsze od zera nazywamy liczbami ujemnymi. Czasem termometr wskazuje 0 stopni Celsjusza. Pamiętajcie, że liczba 0 nie jest ani liczbą dodatnią, ani liczbą ujemną.
Pokażę wam teraz, jak zmieniał się w ciągu roku ogród obok mojego domu. Tak wyglądał wiosną. Tak latem. Tak jesienią. A tak zimą. Liczby widoczne na termometrach zaznaczmy na osi liczbowej. Strzałka pokazuje, w którą stronę liczby rosną. Tak więc liczba bliżej strzałki jest większa od liczby, która znajduje się dalej.
Pani
Pamiętajcie, liczby mniejsze od zera to
Jeszcze raz.
Nikola chyba napisała, że nic nie słyszy.
No, tak.
Ojeju, jeju, jeju.
A mi znowu zacięło.
Coś nam dzisiaj nie chce współpracować ten nasz Discord.
Mhm.
No nie.
Mój brat też coś tam na tym Discordzie ma.
Teraz jak?
Lekcji, nie wiem.
Działa, nie działa, nie działa, działa.
Mieszko, zakończmy.
Pewnie niedługo będziemy kończyć, jak będzie tak, że nie będzie działało. No, obejrzymy do...
liczby ujemne.
Ale nie będziemy musieli robić zadań.
Liczby większe od zera
Spoko, Szymon, nie martw się.
to liczby dodatnie. Liczba 0 nie jest ani liczbą dodatnią, ani liczbą ujemną.
A teraz?
No jak, słychać teraz czy nie słychać?
Ja już widzę.
Jak ja już idę? Już idę, czy ja już widzę? No dobra, i teraz zobaczcie tak, mamy tutaj to jest...
Ja już widzę.
Dobra, mamy tutaj to, co było powiedziane, tak? Zobaczcie. Te liczby, które mamy na osi powyżej zera, to są liczby dodatnie, tak? A te z drugiej strony zera, z lewej strony, to są liczby ujemne. Natomiast samo zero nie jest ani dodatnie, ani ujemne. Dobra, no to słuchajcie, to chciałabym, żebyście sobie do zeszytu przerysowali tą oś liczbową. Zrobili podziałkę, taką co krateczkę, dobra? Czyli tak, rysujemy sobie prostą linię, co kratkę robimy te kreseczki, zaznaczamy gdzieś na środku 0, pamiętamy, żeby narysować strzałkę. Strzałka nam pokazuje, w którą stronę liczby rosną.
Mhm.
Ja mogę sobie po prostu skopiować, a wy musicie narysować.
Proszę pani, wczoraj było tak ciepło.
No.
Jeszcze w ogóle mamy cieple. Ja, słuchajcie, wstaję dzisiaj o 9, a tam już 20 stopni. Także na pewno będzie cieplej dzisiaj jeszcze w ogóle.
O 6 rano było 14 stopni.
Proszę pani, wie
No, 6 było 14.
Proszę pani, o 6 rano 14 było.
No, było.
Coś ktoś mnie pyta.
Wie pani, co dzisiaj mój brat zrobił?
O 6 rano było 14.
Poczekaj, Aga, bo coś ktoś mnie pyta, nie słyszę.
Maja coś pytała.
Wie pani, co mój brat dzisiaj zrobił?
Aha, myślałam coś, no, co?
Budzi mnie z rana i mówi, że Majka, wstawaj, wstawaj, bo chyba masz lekcję. A się okazało, że jest 7:00.
<laughs> No to dobrze, przynajmniej się na historię nie spóźniłaś, no.
O Boże.
Zdążyłaś śniadanko zjeść.
Ja to jem śniadanie po wszystkich lekcjach.
Ale wiecie, tak gadamy sobie, gadamy, ale rysujecie to w międzyczasie, nie?
Tak, tak.
Tak.
Dobra.
Tak. A pani dzisiaj nam nic nie zada.
Nie, nie zadam. Na weekend majowy będziecie mieli wolne.
O, dziękujemy bardzo.
Super.
No i nie ma za co.
Super.
Tak to ja bym musiała to sprawdzać.
Pani też.
Jeszcze muszę wasze rzeczy wszystkie posprawdzać zaległe.
O,
<laughs> A muszę pisać te cyferki?
No.
Proszę pani, a właśnie wysłać pani tą pracę domową z tą, co liczyłam swoją średnią?
Nie, nie musisz.
a właśnie.
Mi, proszę pani, tylko na minus wyszło do 9, a na plus mi wyszło do 6.
Dobra, spoko.
A proszę panią, a to będą oceny za to z informatyki wczorajsze?
Tak? Będą.
Proszę pani, fajne strony.
Ej, bardzo fajne. Chociaż czekaj, Aga, już patrzyłam twoje, patrzyłam twoje. Właśnie tak chciałam od was jakieś fajne dostać, no. Liczyłam, że tak...
Ja suchary. Napisałam suchary.
Ja proszę panią z tego YouTube'a ściągnąłem.
No domyślałam, znaczy ja wiem, że tam niektórzy pisali mi z tego z YouTube'a, no spoko, jakby rozumiem, no nie, że...
Jeden swój, jeden swój, jeden swój.
Ale przynajmniej wiem, że oglądałeś filmiki, które wysłałam.
A jeden swój wzięłam.
No to super. Jak ktoś mi dał swoje, to super.
Dzisiaj pani na...
Jeden.
Coś Maja mówiłaś? Nie, Wiktoria mi coś mówiła, tak?
Tak, muszę dzisiaj właśnie pani to wysłać.
Koniecznie na dzienniku, bo ja potem to pogubię, jak mi na Messengerze przesyłacie.
Mhm, dobrze.
Dobra, narysowane? To słuchajcie, jeśli narysowaliście, to jeszcze powiedzmy sobie, jak nazywamy wszystkie liczby dodatnie i ujemne i zero razem. No takie liczby nazywamy
RPP.
<laughs> liczbami całkowitymi. Liczby całkowite to są właśnie liczby dodatnie, liczby ujemne i zero. Wszystkie te, które tu mamy wymienione, to są liczby całkowite.
Dlatego tak się nazywa.
A słuchajcie, czy na przykład 1 druga jest liczbą całkowitą?
No nie.
Nie, bo no jak słyszymy, no nie, 1 druga to jest ułamek. Liczby całkowite to są tak jakby całości, tak? I mogą być albo dodatnie, albo ujemne, albo może być też zero. Ja to może teraz napiszę jeszcze tutaj, czyli liczby całkowite. To są takie, jak tu mam wymienione, na przykład tak. Na przykład minus 5, może na przykład minus 5, 10, 0, 7, minus 12, 100 i tak dalej.
Aha.
Ok? Rozumiecie, o co chodzi, nie? Tak jakby całości.
No tak.
I jeszcze powiemy sobie jeszcze jedną rzecz, słuchajcie.
Tam jest ITP czy ITP?
Itd. I tak dalej. Mamy jeszcze...
Podobne.
Chwileczkę, dobra, sekundkę.
To której w końcu kończymy?
Skończymy jak skończymy, no. A mieliśmy skończyć za 5, nie? To już powiem tylko to jeszcze jedną rzecz i skończymy. Słuchajcie, zobaczcie, mamy takie liczby. No na przykład tak, minus 1 i 1.
Czyli nie robimy tych zadań.
No pewnie nie zdążymy. Słuchajcie, ale komuś echo się bardzo.
No strasznie, strasznie przegłosy.
Mhm.
Już? Nie.
Nadal jest echo. Okropne przegłosy ma.
To u Laury rezonuje. Laura, na chwilę cię wyłączyłam, dopóki nie naprawisz, bo chcę powiedzieć, żebyśmy już mogli skończyć. No i teraz tak, zobaczcie. Mamy, te liczby są tak jakby po przeciwnych stronach zera, no nie? Jak macie tą oś liczbową, to możecie sobie tak połączyć takimi jakimiś o, kreskami, nie? Że minus 1 i 1. Dokładnie po tej samej, po drugiej stronie z zera, nie? Minus 2 i 2. I takie liczby będziemy nazywać, możecie, takie liczby będziemy nazywać liczbami przeciwnymi.
Zrobić tak, jak pani robi?
To są liczby przeciwne. Może ja to napiszę normalnym tekstem. Ja tu tak tą tęczą zaznaczyłam. To jakbyście mi mieli podać liczbę przeciwną do 10?
Minus 10.
1, 1, 2, 2, 3, 3, 4,
Nie, to by było minus 10, Ada. Czyli ta liczba tylko z tym drugim znakiem. A jakbym miała minus 7 i podać do niej przeciwną?
Minus 7.
minus, plus 7, 7.
To byłoby 7, tak? I słuchajcie, możemy powiedzieć plus 7, chociaż my tego plusa nie będziemy pisali, nie? No bo przy dodatnich liczbach nie będziemy pisali tego znaku, ale to jest plus 7. Czyli minus 7 i 7. Na przykład minus 50 to przeciwna do niej to 50.
50.
A jakbym wzięła na przykład 1000, to przeciwna do niej minus 1000.
1000.
Czyli przeciwny znak. Tak? Jak tu mam plus, to tam mam minus. Dobra. No dobrze, to może na tym skończmy, tak sobie wprowadziliśmy,
Proszę panią, mam
I nie ma lekcji.
a te zadania zrobimy następnym razem.
jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, Wiktoria.
Maja to mówiła.
A Maja, no co tam?
Czy dzisiaj jest o 9:20, czy już teraz będzie codziennie?
Jeszcze raz. Czy za tydzień jest o 9:20? Słuchajcie, napiszę wam, jak będzie za tydzień, bo tak jak wam mówiłam, pani od historii mnie prosiła, żebym przełożyła, bo będziecie mieli sprawdzian do 9:30 za tydzień. No więc czekajcie, niech ja pomyślę, kiedy zrobić. No opcja jest taka.
10?
Albo o 8:00, o 10:00 odpada, bo o 10:00 ja mam lekcję z 7 klasą.
Mhm.
A o 11:00?
O 11:00 mam z 7 A. Także 10, 11 odpada, no to jeszcze ewentualnie albo 8, albo 12.
A o 12?
Ja wolę o 8.
To napiszcie mi tu w tekstowym czacie, o której wolicie, dobra? Ja wybiorę demokratycznie, na który będzie więcej głosów.
Czyli albo o 8.
Czyli 8 albo 12.
Mhm, dobrze.
Proszę panią, bo ja nie wiem dokładnie, jak to się zmniejsza o to.
Co?
Ten stream. Proszę panią.
Ósmą.
No, chyba ósma będzie lepsza.
Dobra, widzę przewagę 8 godziny, więc chyba o 8 zrobimy. Dobra, to umawiamy się, że za tydzień o 8, ale normalnie, słuchajcie, przez następne dni będzie normalnie o 9. Tak? Tylko w środę o 8.
Ok. Dobrze.
Czyli...
A w poniedziałek?
Poniedziałek o 9 normalnie.
Proszę panią, to może niech pani na grupie napisze, bo niektórych osób nie ma i żeby wiedziały.
Napiszę, napiszę.
Co?
Chyba że będziecie wolili się przerzucić na 8, no nie wiem, mi to tak średnio pasuje, bo ja też tak wstaję o tej około 8, wysyłam wszystkim, co mają zrobić przez cały dzień na dzienniku i dopiero około 9 jestem ogarnięta w miarę. No ale dobra. Jak będziecie chcieli przełożyć na 8, bo się spodoba na przykład w środę, to pogadamy. Dobra, kończymy, bo ja mam zaraz 7 B.
Do widzenia.
Do widzenia, miłego weekendu.